They wanna know my secret, it's because I never slept. All my nightmares of me and 40, life's a wreck.
Siemka! W dzisiejszym materiale pokażę Wam nowego poda od firmy Smok RPMA 2S w kicie na jeden wymienny akumulator 18650, dzisiaj w kolorze czerwonym. Przyjrzyjmy się z bliska, jak wygląda samo opakowanie i przejdźmy do jego zawartości. Kabelek USB typu C. Mamy dwa kartridże o pojemności 7 ml, jeden na grzałki RPM. Mamy tutaj grzałeczkę meszową o oporności 0,4. Zalecana moc przez producenta to 25 W. Drugi kartridż preinstalowany w urządzeniu. Jest on na grzałki RPM2. Również mamy tutaj grzałeczkę meszową, ale tym razem o oporności 0,16. Zalecana moc przez producenta to 40 W. Włóżmy ją sobie z powrotem. Oczywiście pod tą zaślepką zalewamy nasz płyn. Mamy samo urządzenie, port USB typu C do aktualizacji bądź ładowania naszego urządzenia, przycisk Fire, minus, plus, miejsce na nasz cartridge i gigantyczne przeloty powietrza. Dalej znajdziemy również instrukcję obsługi i komunikat od samego producenta, aby używać oryginalnych akumulatorów z nieuszkodzoną izolacją. Podnieśmy zatem klapkę i zamontujmy nasz akumulator. Zwróćcie uwagę, aby włożyć akumulator plusem do góry i minusem do dołu.
Załóżmy klapkę z powrotem na wcisk i uruchommy go. Pięcioklikiem włączamy. Na pierwszy rzut oka zobaczycie poziom naładowania akumulatora podany procentowo, ilość watów ustawionych na grzałeczkę, sam pod podaje do 80 watów, woltaż, oporność grzałeczki, czas ostatniego zaciągnięcia i ilość buszków. Oczywiście przyciskiem Fire podajemy napięcie na grzałkę. Klikając go 3 razy możemy ten przycisk zablokować. Takim samym sposobem odblokować. Przyciskiem minus oraz plus możemy zablokować te przyciski, aby przypadkowo w kieszeni nic nam się nie zmieniło. W taki sam sposób odblokowujemy. Przyciskiem Fire oraz minus możemy zresetować nasze buszki. Jedynie co musicie jeszcze zrobić, to zalać wasz ulubiony płyn, włożyć cartridge na jego miejsce i cieszyć się z gotowego RPM 2S w kicie. Dajcie znać, jak podobał Wam się materiał, lajkujcie, udostępniajcie i komentujcie, a my widzimy się w kolejnych filmach. Siemanko!